Dobra, siema. Ma, witam was w drugiej części, bo wprędzej miałam taki niespodziewany dosyć telefon. No, pięćdziesiąt kafli. A ja wam w ogóle pokażę, jakie ja mam z tego pety. Um, bo tylko mi dwa lecą. Z tego mamy ten na milion i ten. A, a i ten. A ty, a te mi nie chcą dropić, no bo ten to rozumiem, to ten mi to nigdy nie dropnie. A jeden na tysiąc. Jakby mi ten jeden na tysiąc dropnął, to już mam to. To to, no to widzowie, no. Pięknie. O, tutaj był jeden na tysiąc, ale ewolu, ewolu, no wiecie, o co chodzi. Urasta. No urasta na pięćdziesiąt milionów, no widzowie. O! Mamy, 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 mamy jeden na tysiąc. Mamy jeden na tysiąc. Teraz mi tylko huge'a brakuje tutaj. O, tego. Tego gagatka mi tu brakuje. No, teraz idzie pięć. Oj. Open trzydzieści. O, kolejny na tysiąc. Prędzej mi chciało to zrobić. Aha, X D. Otwórz pięć. Pięć kolejne. No. Nie, dobra, chyba dzisiejszy odcinek nie odda. Już dwa na raz lecą. No, oczywiście pięćdziesiątki, jak zwykle. Unicorny. I teraz jeszcze ten. No i takie dwa jajka. Bum, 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 bum. Bawię się myszką. Dobra.
Okej, widzowie, to jeśli chcecie wygrać takiego oto, takie o, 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 takie dwadzieścia jeden na dwadzieścia pięć milionów, to tak, napiszcie komentarz, polajkujcie i napiszcie swój nickname z Robloxa i jeden dostanie taki, jedna osoba, a inne osoby na przykład dostaną takie. Takich dziesięć inne. No to pa! A jak coś, to ta druga część powstała wtedy, bo miałam taki jeden telefonik. No. A jeszcze podsumowanie. Nie oddało. Eee, tu bez tego jednego również nie oddało. Bo to czterdzieści kafelków. Co? A nie, to wydropiłam. A gobliny mega nie oddały. A jed-, jeszcze ten jeden na tysiąc, to ja go ma, mam w ogóle w innej puli. Jeden na tysiąc, gdzie on jest? A, to, to tutaj coś innego mamy. Gdzie był ten jeden na tysiąc? O. Jakim cudem ja ich mam sto dwadzieścia dwa? No widzowie. Jakim cudem ja ich mam sto dwadzieścia dwa? Powiedzcie mi, jakim cudem? Jak mi dwa wyleciały. Z tego, co patrzyłam. Albo ja już po prostu nie wiem. To pa!